Witajcie serdecznie w kolejnym filmiku z Last Epoch. Idę teraz na bossa, a po nim powinien być kolejny herold.
I remember you. Accept it. The void is all that is left.
Muszę tylko troszeczkę oszczędzać manę.
Void take you.
Mhm.
The abyss calls. Can't you hear it? Drown in darkness.
Mhm. Bawimy się w unikanie.
God's emperors, it was all for nothing.
Powinien zginąć, tak.
Am I free?
Gdzie teraz herold?
No master greater than Orobyss.
Tu. Ale syfu, nie?
Dodge this! I show no mercy.
A ty umieraj w końcu. No. Okej. A tu odłamki, tak? Odłamek, różdżka, odłamek, włócznia, łuk. Ach, zachowaj. Co to ciekawego? Ściana nicości. Mm. Nowy przedmiot, tak przynajmniej myślę. Jak statystyki. Próg wytrzymałości malutko. No, taka średnia powiedzmy. sześćdziesiąt pięć wartość osłony na sekundę.
Ale mamy też igłę. Czyli możemy sobie przyspieszyć progres na następnym monolicie. Zobaczmy jeszcze, co nam rycerka powie.
Welcome back. By my count, we're halfway through the plan.
Witaj ponownie. Jeśli dobrze liczę, jesteśmy w połowie drogi do celu.
Won't be long before we can strike at Aberoth.
Jeszcze trochę i będzie można uderzyć w Aberotha. Powiedz mi dokładnie, kim jest ich przywódca, Aberoth.
Aberoth, Herald of Oblivion, leader of the Harbingers, chosen by Orobyss himself.
Aberoth, herold zapomnienia, przywódca heroldów wybrany przez samego Orobysa. Tyran, który w miejscu serca ma pustkę.
A cruel, he wasn't always that way.
Nie zawsze był taki. Nasza wspólna walka z Orobysem stała się jego celem, który wypełnił pustkę, kiedy nadzieja zgasła.
The purpose we shared fighting for Orobyss filled the hole that hope had left empty.
Ale to nie wystarczyło.
But it wasn't enough. That emptiness returned, and he sought to fill it with darkness.
Ta pustka powróciła i próbował wypełnić ją mrokiem. Teraz siedzi przy ołtarzu zapomnienia i próbuje udowodnić sobie, że to zagłada będzie jego spełnieniem.
He's sitting at the altar of oblivion as we speak, eager to prove to himself that ruin can make him feel whole.
Czym jest ołtarz zapomnienia?
A gift from the master of the void himself.
To prezent od samego mistrza pustki. Aberoth używa go, by spaczyć nowych heroldów mocą otrzymaną od Orobysa.
Aberoth uses it to corrupt new Harbingers gift from Orobyss. If we destroy the altar of oblivion, the Harbingers will be hard-pressed to replenish their ranks.
Jeśli zniszczymy ołtarz zapomnienia, rekrutowanie nowych heroldów będzie już bardzo utrudnione.
Though before we can do that, we'll have to get past Aberoth, of course.
Aby to jednak zrobić, trzeba najpierw pokonać samego Aberotha, a to wielkie wyzwanie.
And he won't make it easy.
Teraz musimy mieć dwieście spaczenia. No ale ładnie już. Pięć, nie? Jeszcze tylko pięć. No a w tym filmiku to by było na tyle. Dzięki bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnym.